Wow, to challenge tysiąc tajemniczych przycisków. Naszych bohaterów czekają niesamowite przygody, co oznacza, że będzie fajnie. No to jedziemy. Ciekawe, kto pierwszy wciśnie przycisk? Może ty, Mary? Niech będzie niebieski. Świetny wybór! Za niebieskim przyciskiem kryje się popyt. Mam ich całą masę. Co za relaks. Gdzie moja nagroda?
Oh my god.
Oj, już tu jest Mary. Zaraz je dostaniesz. Łap szybko. Wow, to popyt. Jest ich tak dużo. I wszystkie są dla ciebie. Miłej zabawy. Ekstra, jakie wspaniałe uczucie. Z każdym naciśnięciem jest coraz spokojniej. Prawie zapomniałem, Mary. Mam dla ciebie jeszcze jeden prezent. Igłę i nitkę. Dziwne, po co mi to? Pomyśl trochę, żeby to wszystko zszyć. No niezły pomysł, zobaczymy, co się stanie. Najpierw przyszyję jeden popyt do drugiego. Super, a teraz dodam jeszcze kilka innych. Wow, zrobiłam koronę! I mam jeszcze całą masę popytów, co oznacza, że mogę zrobić fantazyjny strój, który będzie pasował do nakrycia głowy. No to zaczynam, jestem piękna. Mary naprawdę pasuje strój z popytów. Ale który przycisk ja mam nacisnąć? Niech będzie czerwony. Dobry wybór, Emma. Mam dla ciebie całą masę balonów. Oczywiście w środku to nie jest powietrze, a woda. W ten sposób będzie sto razy fajniej. Jak mokro, co to było? Zabawa trwa dalej. Nie no, tylko nie to. Jestem już cała mokra. I o to właśnie chodzi. Co się dzieje u Emmy? To straszne. Przemokła do suchej nitki. Może uda mi się jej pomóc. Proszę bardzo, Emma. Po co mi popyt, Mary? W tej chwili marzy mi się ręcznik i ciepły szlafrok. A może motylek? Mówisz poważnie? Powinnaś też być mokra, żeby mnie zrozumieć. Proszę. Niech będzie czerwony przycisk. No dalej, klaunie, zaskocz mnie. Nie będzie z tym problemu. Surowe steki trafią prosto do twojego pudełka. Smacznego! Auć, to boli. Co to jest? Przyjrzyj się bliżej, a sama się przekonasz. Ostrożnie, bo ciągle wrzucam mięso. To jest okropne. Fu, surowe mięso. Jeden kawałek jest nawet na mojej głowie. Dobra, spróbuję. Może jest tylko lekko niedogotowane. Fuj, nie, to prawdziwy surowy stek. Spróbuj to przyrządzić, Emma. A w międzyczasie sprawdzę, co u Mary. No dobra, wciskam żółty. I to jest świetny wybór. Czekają na ciebie pyszne nóżki z K F C. Cały kubełek. Dodam też trochę sosu dla smaku. Nie mam keczupu, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza ci tabasco. Smacznego!
A, i prosto w głowę. Tak, ma się to celne oko. Możesz bardziej uważać. Jaki soczysty kurczak. Dokładnie, zaczynaj, Mary. Oj, mam nadzieję, że to ostatni. A teraz do dzieła. Pyszności, uwielbiam kurczaka. Ojej, coś jest nie tak. Jakie to ostre, jestem rozpalona. U Mary w pudełku wybuchł pożar. I wiem, jak to wykorzystać. Hej, klaunie, możesz mi rzucić jakiś patyk? Nie mam patyka, ale może widelec się nada. Świetnie. Co mówisz, Emma? Super, teraz nadzieję mięso na widelec i przysunę bliżej Mary. Emma, lepiej mi pomóż. Zaraz, teraz jestem zajęta robieniem obiadu. Mmm, jakie to pyszne. Już nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko zjem. Ojej, chyba już po wszystkim. No to która następna? W porządku, naciskam niebieski. Dobra dziewczynka! Trzymaj! Złapałam. Super, a teraz kolejny i jeszcze jeden. Ostrożniej, nie mam dziesięciu rąk. Auć, ile ich tam jest? Dużo. Właściwie ten był ostatni. Super. Teraz mogę je zjeść w spokoju. Ale jak je przekroić? To już twój problem. Wciskaj guzik, Mary. Niech będzie żółty. Świetnie, pod żółtym guzikiem znajdują się orzechy włoskie i jest ich mnóstwo. Łap, Mary. Ojej, coś uderza mnie w głowę. Pomocy! Cieszę się, że ci się podoba. Nie podoba mi się. A tak w ogóle co to jest? Spróbuję. Ojej, moje zęby! Jak to możliwe? Przez te orzechy wypadły mi wszystkie zęby. To się nazywa pech. Muszę je natychmiast wstawić na miejsce. No dalej, ząbki, naprawcie się. Dobra, teraz mogę zająć się orzechami. Potrzebuję czegoś ciężkiego, żeby je rozbić. Młot będzie idealny. Dziwnie. Może nie jest prawdziwy? Przekonam się. Auć! Boli! Jednak jest prawdziwy. Moja biedna noga. Ups, kiepsko to wyszło. Dobra, teraz jestem wściekła. Trzymajcie się, orzeszki, zaraz was naprawdę załatwię. Teraz działa? Nie no, nie wierzę. Nawet nie drgnęły. No cóż, widocznie to nie jest mój dzień. Co mam zrobić z tymi ananasami? O, pyszny kawałek już w moich rękach. Jest pyszny. Ananas jest taki soczysty. Teraz już wiem, jak dotrzeć do słodkiego środka.
Podczas gdy Emma delektuje się swoim ananasem, ja muszę siedzieć głodna. Wszystko przez te orzechy z twardymi łupinami. Co? Pękł? Ale jak? W sumie to nie ma znaczenia. Chodź tu, mój orzeszku. Kurczę, to nadal nie działa. Ciśnij guzik, Mary. Dobry wybór, zaraz się zabawimy. Teraz twoja kolej, żeby się troszeczkę zmoczyć. Woda? Mogę dostać coś smaczniejszego? Mogę wrzucić ci tabasco, jeśli chcesz. A jak się ma Emma? Wybieram żółty przycisk. Co tam jest? Wspaniale! Czeka cię balonowa impreza, Emma. Nadmucham je specjalnie dla ciebie. Chociaż nie, zrób to sama. Nie mogę uwierzyć. To balony. Zgadza się i jest ich cała masa. Ekstra. Mam świetny pomysł. Teraz mogę udekorować moje pudełko. Najpierw nadmucham balony i przyczepię je kilka na górze. Jak ładnie. Są takie duże.
Awesome! Cool!
Świetnie sobie radzisz, Emma. Ups, zapomniałem o Mary. Tu jest tyle wody. Pomocy, nie jestem rybą, nie umiem pływać. Nie panikuj, Mary, jestem tutaj. Dobra, nie mam wyjścia. Może naciśnięcie przycisku mi pomoże. To świetne rozwiązanie. Oto twoja maska, rurka i płetwy. Łap, Mary, miłego pływania. Wydaje mi się, czy to były płetwy. Masz też czepek do pływania. Niestety był z wodą. Poczułam to. Ale w końcu mogę się wykąpać. Nadmuchałam balony, więc teraz mój tajny plan może zostać zrealizowany. Hurra, wolność! Ej, cześć, Emma! Do widzenia, klaunie. Co? Czekaj chwilę, Emma, wracaj tu! Z nami na pewno nie będziesz się nudzić. Zapraszamy na RaPaPa jak najczęściej.